Cześć, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą Cities Skylines. I dzisiaj zajmiemy się tutaj zakończeniem tak jakby budowy tej naszej nowej dzielnicy. Od czego sobie zacznę? Zacznę sobie od jakiegoś dokończenia tutaj, e, od jakiegoś dokończenia tutaj tych niedokończonych ulic, które tutaj mamy. I teraz tak, z tą ulicą przeszedłbym tutaj na przykład pod kątem prostym, e, połączyłbym się z tym, pod o, pod takim dokładnie kątem, z tym przeszedłbym dalej tutaj, jednocześnie kasuję to coś, co tutaj miałem i teraz możemy sobie przedłużyć tą drogę tutaj i dalej gdzieś tutaj. Chciałem tylko jeszcze sprawdzić, czy mam włączone katastrofy losowe. No właśnie, chciałem je sobie wyłączyć, bo mi się tutaj włączyły przed nagrywką, ale już chcę je wyłączyć, bo nie będziemy sobie grać z katastrofami, tak jak mówiłem. Em, tutaj weźmiemy sobie taką drogę, dokończymy ją tak, żeby było jakoś. E, z tą drogą odejdziemy jeszcze kawałek w kierunku autostrady i ona się nam po prostu tutaj zakończy. Tu będzie tak jakby taki koniec i tyle. E, postawimy jakiś płot, czy coś takiego, możemy to w sumie od razu zrobić. Czyli po prostu stawiam na tym odcinku taki płot, chociaż nie wiem, czy do końca chciałem taki, czy taki. Można to tak po prostu przebudować? Można, dobra. To przebudujemy to sobie w ten sposób. I dalej w ten. Teraz to sobie jakoś tutaj... Nie o to mi chodziło. Tak, to jest i tak. Teraz bierzemy to bardziej tutaj. Czyli po prostu to ma się w tym miejscu urywać i koniec. Czyli tu ma być po prostu taka, taki płot na końcu i tyle. Żeby tutaj nikt nie próbował przechodzić. Tą drogę możemy też doprowadzić do tej drogi i też tutaj ją jednocześnie zakończyć. Możemy też zrobić oczywiście odjazd w jakąś drugą stronę, na przykład coś byśmy tutaj sobie zrobili. Czyli na przykład jakoś byśmy to przeprowadzili gdzieś tu, na przykład później tu. To byśmy na przykład połączyli sobie z tym. Tu przeszlibyśmy dalej. O, na przykład coś takiego. I teraz doszlibyśmy z tym na przykład tutaj. Z tym przeszlibyśmy może nie, nie do końca, tylko na przykład dotąd. Tu byśmy zrobili jeszcze jedną drogę, która na przykład przeszła jakoś tak i takie coś byśmy tutaj zostawili. Czyli tak ta strefa by wyglądała. Tutaj dalej E, może będzie jakaś strefa nowoczesna, ale to jeszcze nie wiem, bo mamy jeszcze najpierw całą tamtą stronę do zabudowania, więc zanim pójdziemy tam dalej, to będzie jeszcze trochę czasu minie. I teraz jak ja bym to tutaj chciał zabudować? Mamy straszne zapotrzebowanie na przemysł, właściwie ono jest bardzo wysokie, więc musimy tutaj teraz sobie jakoś to zrobić. Ja proponuję zrobić tutaj taką, o, taką na przykład strefę. Niech oni się tutaj na przykład budują na całej długości z tej strony. Myślę, że to będzie spoko pomysł, żeby tutaj mieli gdzie się budować, z tym, że trzeba by było im przedłużyć na pewno rurę. Rurę trzeba będzie im przedłużyć. Gdzieś jakoś tak, później jakoś tak i jakoś dotąd. Teraz tą rurę połączymy sobie z tym, dojdziemy z nią jakoś tutaj na przykład. Teraz tu przejdziemy sobie tak i dojdziemy tak. Teraz tutaj tak, tutaj tak. Tam na koniec jeszcze też możemy podejść z taką rurą. Tu jeszcze mamy jakiś taki kawałek. Przejdziemy sobie tak i to tak naprawdę wystarczy. I tutaj połączymy sobie to gdzieś mniej więcej z tym. I to by było tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o rurę w tym miejscu. Teraz musimy po prostu poczekać, aż się nam te biura pobudują. Tutaj już widzę, że pierwsze się nam tu pie-, przepięknie zbudowały. I kolejną rzecz, którą bym zrobił, to byłoby jakieś tam zakończenie tej trasy tramwajowej. W sensie nie zakończenie, tylko po prostu kolejna pętla, która powstałaby gdzieś w tym rejonie. I teraz tak, zamiast takiej drogi zrobilibyśmy tutaj sobie drogę, tylko może ja sobie wezmę od razu tramwaje i bym zrobił sobie nie te tory, o, tylko właśnie coś takiego bym chciał zrobić. Tu byśmy sobie zrobili takie tory na przykład. Gdzieś właśnie one by biegły w tej ulicy, tutaj na przykład tu, tu, albo no właśnie tutaj i na przykład tu byśmy sobie zrobili taką pętelkę. Jak ja bym tą pętelkę widział? Po prostu widziałbym ją w taki sposób, że tak, stąd sobie odchodzimy jakoś. Idziemy tak, idziemy sobie tak. I o, tu mamy szkołę, więc tutaj też nie można sobie tak jakoś po prostu odejść. I robimy coś takiego po prostu, taki tutaj wyjazd, bo tu rozumiem jest szkoła czy klinika? Klinika. Teoretycznie tutaj nic nie jest w użyciu, więc można tą może klinikę przestawić jednak tu, na drugą stronę, sorry. Taka mała zamiana będzie. No ustalmy, że po prostu tak to miało wyglądać i tyle. I zrobię sobie teraz coś takiego i po prostu wyjazd tutaj na przykład, czyli po prostu taka typowa pętla tramwajowa. Zrobimy sobie jeszcze jeden wjazd, osobny, co ciekawe, sobie tutaj możemy stworzyć w sumie. Tylko z tym, że ten, że sobie to, to na przykład zakończymy gdzieś tutaj i po prostu to będzie od razu tu wjeżdżało. Chociaż czy to tak ładnie wygląda, no nie wiem. Tak jakoś mi się tak średnio podoba.
E, to jakoś mi się tak średnio podoba, więc może zrobiłbym coś innego. Na przykład skorzystałbym z tego moda, zrobiłbym coś takiego, na przykład na tym odcinku coś równoległego. Tabem się zmienia odległość i teraz robimy jeszcze sobie, e, odchodzimy na tak, nie wiem, piętnaście metrów może, coś takiego byśmy sobie tutaj odeszli jakoś. Tu zaraz sobie to jakoś podłączymy, więc to sobie wyburzymy ten kawałeczek na przykład. Tu mamy bardzo równoległą pętlę. I teraz na przykład stąd po prostu dochodzimy sobie jakoś na przykład, no nie wiem, tu. Mm, albo łączymy się pod jakimś, o takim na przykład kątem jakoś tu. Teraz to sobie obracamy oczywiście. I po prostu łączymy się w tym miejscu taką prostą drogą, coś takiego. Robimy sobie to w tą stronę. Tutaj te tory musimy zostawić, no bo one muszą tutaj funkcjonować jako wyjazd z tej pętli. I myślę, że taka pętla byłaby całkiem spoko. Ewentualnie co można by tutaj zmienić, to troszkę ten... O, takie coś na przykład można by tutaj zrobić. Ten punkt lekko przesunąć gdzieś tam bardziej, żeby to, wiecie, o, żeby to jakoś w miarę sensownie wyglądało, ale myślę, że takie coś jak najbardziej może tutaj być. Teraz co bym zrobił, to na pewno bym tutaj jakieś te... E, bym tutaj jakieś mieszkania pomalował, na przykład może coś takiego w tych chłodniejszych kratkach, w tych bardziej pełnych zrobiłbym tu jakieś mieszkania wszystkie, bym tu pomalował. Tu możemy zrobić jakieś sklepy na przykład gdzieś w tej okolicy. No i na pewno masę biur, masę biur, ponieważ no to jest straszne zapotrzebowanie. Oni tu po prostu te biura mogą, wiecie, yy, tonami, że tak powiem, budować, więc od razu sobie tutaj te biura jakoś pobudujemy. Tutaj śmiało niech się budują. Przy głównej właściwie mogą być same biura, na tym odcinku myślę, że też. Tu i tak będzie im hałasował tramwaj, więc myślę, że raczej biura w tym rejonie to będzie dobry pomysł, żeby właśnie tutaj się mogli wybudować. O, tutaj na przykład, chociaż tutaj właśnie, tutaj właśnie nie, sorry, sorry, tutaj nie. Ponieważ tutaj to jeszcze nie wiadomo, jak będzie kontynuacja tej strefy, więc w tym rejonie nie, ale po tej stronie jak najbardziej tutaj możecie się śmiało budować. Tutaj, przy tej pętli, tutaj na przykład, tutaj, tutaj, na przykład gdzieś dotąd. Tu myślę, że też śmiało możecie się zabudowywać, żeby tych biur po prostu było jak najwięcej. Czyli jednak troszkę mieszkań, ale znaczna większość tutaj, żeby była biur. E, co zrobimy teraz? Co zrobimy teraz? Teraz, e, to my musimy tutaj stworzyć nową linię tramwajową, która miała, miałaby numer dwa, tylko gdzie są mamy przystanki? Mamy, dobra. E, pierwszy przystanek oczywiście na pętli, później gdzieś tutaj będzie, przed wyjazdem na główną. Tu będzie w przyszłości pewnie będzie więcej, więcej ludzi z niego korzystało, na razie nie może, nie musi być on jakoś specjalnie, wiecie, e, oblegany. Później, później tutaj stajemy, później na przykład gdzieś tutaj, potem jakoś tu, I później tak naprawdę mamy już wspólne przystanki z tą pierwszą linią, czyli po prostu stajemy na tych samych. Będzie tutaj odcinek, który będzie się powielał na tych obu liniach. Tu i później oczywiście sobie na tą pętlę wjeżdżamy, z tym, że na drugi tor, żeby nie było. Później wyjeżdżamy sobie, mamy tu przystanek, później wyjeżdżamy, mamy tu przystanek, później stajemy, mamy tu przystanek, później stajemy tu przystanek, później stajemy przy zajezdni przystanek, później jeszcze tu wspólny, no i potem jedziemy już indywidualnym odcinkiem trasy, czyli na przykład, czekajcie, czekajcie, gdzieś tutaj stajemy, bo tu mamy przystanek jak najbardziej. Później tu, tak naprawdę później tu, przed skrzyżowaniem, no i na pętlę wjeżdżamy. Eee, tylko zanim na tą pętlę sobie wjedziemy, to tak, pozwolę sobie od razu wybrać tutaj tabor, jaki mam wyjechać. Tutaj wybierzemy może coś niskopodłogowego. Na przykład taką pesę, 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 Tramikusa niech będzie. To będzie oczywiście dwójeczka, żeby nie było. No i teraz możemy tą linię sobie oczywiście dokończyć, żeby tutaj też nie było już z tym problemu. Zakończę linię. Ile składów ma na nią wyjechać? Na pewno nie tak dużo, jak wyjechało teraz, czyli piętnaście, jakieś może, nie wiem, z dziesięć. Na spokojnie tyle starczy, chociaż tu już czeka dwieście czterdzieści osób, no ale to bardzo dobrze, że tak powiem. Myślę, że im więcej ich tutaj będzie, to właśnie tym lepiej. Bo mamy tutaj mnóstwo właśnie takich różnych stref biurowych, czy, czy jakichś takich, więc tu mogą się śmiało, śmiało budować. Postawiłbym im jeszcze jakieś szkoły, bo te szkoły to tutaj nam nie wyrabiają i to znacznie. Więc myślę, że postawiłbym tutaj sobie jedną na przykład taką szkołę, szkoła podstawowa, byśmy dali jej numer szesnaście. Później kolejna szkoła gdzieś niedaleko, na przykład tutaj, numer siedemnaście, żeby tych szkół było jednak troszeczkę więcej, żeby się mogli uczyć. Dobra. Później szkoła podstawowa na przykład przy pętli, myślę, żeby fajnie, fajny pomysł to był. Będą mieli blisko. Szkoła podstawowa numer osiemnaście. Aha, bo my tutaj mamy wyjazd, a ten kawałek jest niepotrzebny. Dobra, to tutaj widzę, że mi miga, więc to sobie zmienimy na taki zwykły odcinek. Tutaj będą tylko dojeżdżały. Już jakieś tramwaje nam w tą stronę jadą, czy nie? Tu widzę jakiś pierwszy. Ile ma osób? sześćdziesiąt, no to całkiem sporo już widzę. No tu już czeka masa ludzi na tym przystanku, zaraz ten tramwaj będzie podjeżdżał. Tak ogólnie on sobie wygląda, w malowaniu warszawskim akurat taki typowy tramikus.
O, tuż pierwszy ruszył. sto osiemdziesiąt sześć osób wiezie, więc na spoko. Na jedynce myślę, że w takim razie, skoro uruchomiliśmy dwójkę, możemy nieco zmniejszyć ilość wagonów. Na przykład dajmy sobie jakieś sześć albo nawet pięć. Troszkę obetnijmy tą ilość składów. Właściwie składów to tam kursują pojedyncze konstale. O, na przykład takie coś tu śmiga. Tu się niestety korki potworzyły, no ale mam nadzieję, że po prostu te tramwaje się za chwilkę porozjeżdżają i nie będzie aż z tym takiego problemu. Tu widzę, że nam powstają bloki, więc bardzo dobrze. Większe zapotrzebowanie jest też dzięki temu na biura, ale macie jeszcze chyba miejsce na biura? Nie. Już macie tu wszystko pobudowane. Możemy wam też tu pozaznaczyć jakieś biura, żebyście się budowali. Też kolejne podstawówki wam postawimy, na przykład tutaj będzie kolejna, chyba już to będzie dziewiętnastka, tak mi się wydaje. Numer dziewiętnaście, proszę bardzo. Potem kolejna szkoła, gdzie na przykład jeszcze można jakąś postawić. Może na przykład coś tutaj. Chociaż tu mamy już teoretycznie cztery czy cztery, no więc może tutaj to starczy. Ale tutaj, no dalej mamy, jesteśmy na razie na żółtym, więc jest już blisko koloru takiego fajnego, ale jeszcze troszkę brakuje. Więc tak się zastanawiam, ale może gdzieś na przykład w tym rejonie, na przykład gdzieś tutaj bym ją postawił. Tu mamy przystanki tramwajowe, mamy, więc łatwo będzie można sobie dotrzeć. I numer dwadzieścia i to na razie będzie tyle. Tam część się nie będzie uczyć, trudno, nie ma dla nich miejsc. Ale tak jest całkiem dobrze, myślę. Średnio na razie jedna nam starcza. Tutaj widzę tramikus jedzie. W ogóle jak tam frekwencja na tej linii, proszę mi pokazać. Eee, no, tramwaje jeżdżą, tak bym powiedział, częściowo niepełne, a częściowo przepełnione. Na niektórych przystankach te są tutaj po dwieście osób, a na niektórych te tramwaje jeżdżą puste. Ale też jeszcze nie mamy pełnej siatki, bo tutaj zaraz sobie skorygujemy siatkę. Prądu nam brakuje? Moment, moment. Prądu nam brakuje. Oj, to niedobrze. Pytanie brzmi, czy my możemy powiększyć budżet. Możemy, na sto dwadzieścia sześć bym może go na razie dał. Po prostu. Czy dalej nam go będzie brakowało przy takim budżecie? Dalej jest lipnie. No dobra, to dodajmy ten budżet może na maksa. Nie będziemy się przejmować może. Biura mamy tylko dziewięć procent, no to już te podatki do góry podnosimy. Już teraz będziemy mieli wszystkie podniesione przynajmniej. E, można by też im jakieś parkingi porobić, na przykład gdzieś w rejonie tego naszego tutaj, o, parku. To może gdzieś na przykład jakiś taki jeden parking, tylko bardziej bym wolał, o, coś takiego na przykład. Właśnie może gdzieś tutaj, o. Ogrodzony fajnie, tylko może bym go sobie bardziej przesunął jednak do tej ścieżki. Aj, trochę mi się odsunął, ale na przykład, o, jakoś tak. Chociaż to nam trochę będzie zachodziło. A więc może zróbmy coś Coś takiego na przykład. Myślę, że to będzie całkiem spoko. Opcja, yy, co dalej, co dalej, co dalej, co dalej. Na, na pewno, żeby z tej pętli yy, łatwiej było gdziekolwiek dojść, to tak. Tutaj robimy na pewno jakąś ścieżkę, tylko może bez przyciągania bym ją wolał i bez tego przyciągania. Czyli robimy coś inaczej. Najpierw zróbmy tu przejście. Stawiamy węzeł. Stawiamy tutaj również węzeł. W przyszłości, jak tu będzie docierać kolejna linia, to już będzie tutaj węzeł. Robimy takie przejście teraz. Robimy sobie takie przejście stąd na przykład jakoś tak. I teraz na zakręcie takie coś. Byśmy tutaj zrobili sobie takie dojście. Teraz stąd. Tylko nie wiem, czy my się tu zmieścimy, na przykład z tą ścieżką jakoś tak. Coś poleci, ale wolałbym, żeby poleciał na przykład ten jeden bloczek. Myślę, że to może sobie polecieć i nam tutaj zbytnio nikt nie ucierpi na tym, a zawsze będzie łatwiejsze dojście. Tu zaraz mamy przejście, więc nie ma problemu. No i teraz linie autobusowe. Z autobusami jest tutaj kiepsko, więc ja sobie tą sto cztery w ogóle skasuję na razie. Bo co ważne, będziemy tutaj mieli, ja mam tu taki pomysł na linie okrężne z tej pętli, właściwie stąd, z tego osiedla, koło tej pętli. I jedna by sobie jechała w prawo, druga w lewo, zahaczając oczywiście o tą naszą pętlę. Zacznijmy sobie od tej jadącej może w prawo. I tak, pierwszy przystanek gdzieś tutaj, na przykład może bym go sobie dał, no nie wiem, tu jakoś. Później byśmy wyjechali. Tak naprawdę nie wiem, czy przystanek, możemy od razu zrobić przystanek tak naprawdę tutaj, czyli przy tej pętli. I w sumie pojedźmy najpierw może w lewo, bo jakoś mi tak wyszło, że jedziemy sobie najpierw w lewo. Tutaj przystaneczek, proszę bardzo. Później na przykład możemy bardziej wjechać w tą dzielnicę, żeby też nie było, że nie wjeżdżamy. Później jakoś tu możemy wjechać, jakoś tu na przykład podjechać, tak. Później, no nie wiem, jakoś tutaj. Na przykład potem jakoś tu. No i później mamy ten przystanek, więc tutaj sobie staniemy koło szkoły. No i teraz będziemy wracać. Wracać będziemy sobie tędy, czyli tu przejedziemy. Przejedziemy sobie też tutaj na kolejny przystanek, jak najbardziej. Później pojedziemy sobie tędy. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Staniemy jakoś tu na kolejnym przystanku. Myślę, że spoko. Później na przykład podjedziemy jeszcze bliżej tu. E, no i później, i później, i później znowu zajedziemy sobie na tą pętlę, żeby tu stanąć. Przejedziemy sobie jeszcze jakoś tak i zakończymy tą linię tak. E, I to będzie linia sto cztery. Już sobie tutaj numer nadamy oczywiście. Zaraz sobie tutaj zdecydujemy, jaki pojazd ma jeździć. Będzie to, niech będą to może C N G na tych dwóch liniach. sto cztery i drugi numer pewnie będzie sto czternaście, żeby to miało jakieś ręce i nogi. Pięć autobusów myślę, że starczy. Już widzicie, ile ludzi tu zaraz będzie podchodziło na te przystanki. Drugą linią, którą zrobimy, będzie właśnie ta sto czternaście, nowa, która będzie jeździć dokładnie odwrotnie jak, e, sto cztery, czyli tutaj stajemy, później za skrzyżowaniem tutaj.
E, potem proponuję wyjechać sobie tu i obsłużyć ten przystanek w ten sposób, czyli możemy jeszcze tu zrobić przystanek kolejny jakiś jeden. Staniemy sobie tutaj. No i teraz zaczyna się akcja. Moment, moment, bo on jedzie sobie tu. Czyli on... Inaczej, ten przystanek obsłużymy jednak... Źle coś tu jest. Nie, nie, tego nie będziemy obsługiwać. Po tym przystanku obsłużymy sobie ten. Po tym przystanku obsłużymy sobie ten. Następnie przejedziemy sobie tu, obsłużymy ten przystanek. Później przejedziemy sobie tutaj, obsłużymy ten przystanek. Później przejedziemy sobie tu, obsłużymy... No nie do końca tu, no ale możemy w sumie, no nic mi to nie szkodzi, że przejedziesz sobie tędy. Potem przejedziemy sobie tu, obsłużysz ten przystanek, później tu staniemy koło tego, koło szkoły staniemy, następnie przejedziesz tu, obsłużysz ten przystanek, później przejedziesz tu, obsłużysz ten, następnie przejedziesz tu, obsłużysz ten, a później my jedziemy tu w lewo, czyli ten przystanek obsługujemy, później na przykład możemy tu stanąć, mamy gdzieś jeszcze, mamy jeszcze jeden tutaj na przykład. No i potem my obsługujemy znowu ten przystanek tak naprawdę. I później od razu podjeżdżamy tutaj, na końcowy. Teraz to będzie numerek sto czternaście. O, czyli coś takiego, trochę inny. I teraz, co byśmy tutaj mogli dać? Możemy tutaj dać również te C N G, żeby były takie same pojazdy. I też pięć autobusów, myślę, że to będzie dobra ilość. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Na tych liniach kolorek bym dał może granatowy. Na tej taki, na tej drugiej troszkę może o, bardziej taki fioletowy. Ale podobny, a na tej bym dał może jakiś, nie wiem, czerwony, żeby to się jakoś tak wszystko w miarę wyróżniało. No i te dwie linie nam tu powinny jakoś obsługiwać to osiedle. Mam nadzieję, że tak będzie. Już widzę, że tutaj powoli nam te C N G podjeżdżają. Na przykład tu mamy akurat sto czternaście. No i całkiem widzę, że dużo ludzi czeka, więc myślę, że dzięki temu nam jeszcze bardziej wzrośnie ilość korzystających z tych tramwajów. A zobaczmy w ogóle, jak tam jest ta linia. O, na przykład tu mamy jakiś skład, który akurat nam odjechał. Może zwolnijmy nieco czas i zobaczmy, jak to tutaj będzie wyglądało. szesnaście, trzydzieści trzy. No nie jest to jakoś specjalnie dużo, ale też ktoś korzysta. Najważniejsze jest to, że ktoś korzysta. W sumie możemy troszkę ograniczyć ilość tych wagonów, w sensie no składów właściwie. Z dziesięciu zróbmy osiem. Myślę, że to będzie takie, takie, taka dobra zmiana. Na jedynce jak to wygląda? No jedynka ma teraz mniej pasażerów, ale też te składy jeżdżą dosyć pełne. Też możemy jednego, myślę, że jeszcze ograniczyć wam tutaj. O, gdzieś trzydzieści pięć procent tego, co na było, powinno być według gry.
E, myślę, że to będzie taka dobra, dobra tutaj. Mm, myślę, że to będzie całkiem fajnie działało. E, myślę, że na dzisiaj skończymy sobie. Będzie taki troszeczkę krótszy odcinek, bardziej o zajmowaniu się właśnie znowu transportem publicznym. No ale w przypadku, gdy mamy to za darmo, to jest on jednak bardzo ważny. No mamy taką nową pętlę, która według mnie też całkiem fajnie wygląda. Mamy tu jakieś ścieżki, dojście, mamy fajnie tą dzielnicę już powoli zabudowaną. W następnym odcinku zajmiemy się uzupełnianiem tutaj takich pustych miejsc, jak widzicie. Gdzieś po, sobie porobimy jakieś ścieżki, drzewka, place zabaw i takie inne, yy, że tak powiem, pierdoły. Tym się zajmiemy. No i będziemy tą dzielnicę kończyć. Później przejdziemy sobie na drugą stronę, zrobimy też jakąś taką dzielnicę. Myślę, że gdzieś tutaj od na przykład wysokości tego uniwersytetu, gdzieś sobie z taką dzielnicą, troszkę wiadomo mniejszą, mniejszą częścią, bo tu mamy te tory, pójdziemy. A tutaj nad samym morzem to zrobię sobie jakieś domki takie jednorodzinne, podobnie coś do tej strefy. Z tym, że po prostu będą to drogi takie bardziej asfaltowe, jakieś, jakieś coś tutaj zrobimy też. Natomiast w tę stronę będziemy szli z przy, z, nie z przemysłem, tylko z takimi najnowocześniejszymi... Co się stało? Najnowocześniejszymi, takimi już wiecie, wysokimi, e, wysokimi budynkami. Tutaj gdzieś może zrobimy sobie jakiś przemysł leśny, ale to jeszcze zobaczymy. Tu ewentualnie jakąś wioskę, zobaczymy. To wszystko będzie, wiecie, w przyszłości się jakoś nam klarować. Na ten moment ja Wam dziękuję za oglądanie. E, jeszcze na koniec oczywiście sprawdźmy sobie, jak tam nasze tramwaje, czy coś się zmieniło. Teraz jak troszkę ograniczyliśmy ilość zaoszczędzone przejazdy samochodem sto procent. No takie coś to ja rozumiem, proszę Państwa. Pokażcie mi, jak tam natężenie ruchu. No osiemdziesiąt siedem procent, po prostu genialnie. Troszkę gdzieś tam jest większy ruch w tej strefie przemysłowej, ale to się zdarza. To nie jest jakiś wielki problem. osiemdziesiąt osiem procent nawet. Pokażcie mi jeszcze na przykład na te nowe linie sto czternaście wiezie dwudziestu pasażerów. Też widzę, że całkiem te autobusy. Tutaj czeka sporo ludzi, więc pewnie, y, te autobusy będą tu przydatne. W przypadku sto cztery jeszcze sobie zerknijmy. Też tu sto czterdzieści sześć osób czeka na tym przystanku, więc bardzo dużo. Cieszę się z tego powodu. No i miejmy nadzieję, że tylko tak dalej, tak? Mam nadzieję, że tutaj wszystko nam tak pięknie, ładnie będzie, będzie działało. Eee, oczywiście, jeżeli materiał Wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli nie, zostawcie łapeczkę w dół, zostawcie jakiś komentarz na kanale. Zobaczcie, jak tutaj pięknie to wyglądają te nasze kamienice. Tu mamy jakiś taki pusty teren, ale w sumie też te puste tereny gdzieś mogą być. To nie musi być, wiecie, wszystko takie zabudowane, że zabudowane. E, więc plany na następne odcinki Wam przedstawiłem. Na, no i na najbliższym zajmiemy się uzupełnieniem tej strefy, ozdabianiem jej, więc raczej za dużo z budowy nie będzie, więc raczej odcinek dla tych, którzy lubią ozdabianie.
A w kolejnych będzie, myślę, że sporo, sporo budowy, no bo mamy chyba dwadzieścia koło dwudziestu trzech tysięcy mieszkańców. Trzeba tych mieszkańców jednak dalej wprowadzać, bo nasze miasto jest super, świetne. Jeszcze pokażcie mi edukację. No jest na czerwonym, ale będziemy to też uzupełniać. Do zobaczenia, no i pa pa.